Dzień dobry. Serdecznie zapraszam na transmisję Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Dobry wieczór. Szanowny następca tronu, przywódca Rudolf odwiedził siedzibę Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. W dniu dzisiejszym, siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, wspaniały przywódca Rudolf, wielki patron, odwiedził siedzibę Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Dokonał w niej dokładnej inspekcji wszystkich studiów telewizyjnych oraz pochwalił dziennikarzy i prezenterów telewizyjnych oraz wszystkich innych pracowników telewizji za ich ciężką pracę ku chwale Zjednoczonej Partii Królików i w duchu idei Fryderyka. Następnie szanowny przywódca Rudolf dokonał inspekcji innych pomieszczeń znajdujących się w siedzibie Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Szanowny przywódca Rudolf mówił o reformie telewizyjnej, którą zaprowadził, a która zmieni godzinę nadawania telewizyjnego oraz doda więcej nowych, wartościowych audycji. Odbyły się pierwsze obrady Senatu nowej kadencji. Społeczeństwo królicze w ostatnich wyborach parlamentarnych i samorządowych z piątku trzynastego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku po raz kolejny pokazali swoją wielką lojalność oraz wdzięczność za rządy Zjednoczonej Partii Królików. I ta właśnie organizacja polityczna pod przywództwem genialnego lidera Fryderyka i wspaniałego przywódcy Rudolfa otrzymała sto procent. W dniu dzisiejszym odbyły się pierwsze obrady Senatu nowej kadencji, które zajęły się sprawą wyborów do Międzynarodowej Organizacji Pokojowej oraz kwestią bezpieczeństwa narodowego naszego państwa. Senat uchwalił dwie uchwały, które zostały skierowane do Komitetu Centralnego Zjednoczonej Partii Królików. Pierwsza informuje o tym, iż państwo królicze powinno być nieposłusznie wobec komunistów, którzy przejęli Międzynarodową Organizację Pokojową. Druga stwierdza, iż armia kniaziowska powinna być dalej rozbudowywana w duchu idei Fryderyka. Przemówił minister spraw zagranicznych. Minister spraw zagranicznych przemówił w imieniu Komitetu Centralnego Zjednoczonej Partii Królików oraz w imieniu szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka. Mówił on o ostatnich niesprawiedliwych wyborach do Międzynarodowej Organizacji Pokojowej. Wielkie Księstwo Królików to państwo demokratyczne i suwerenne i tych dwóch wartości nie pozwoli sobie zniszczyć. Wcześniej królicze społeczeństwo i rząd państwa Wielkiego Księstwa bardzo ufał Międzynarodowej Organizacji Pokojowej, która przynajmniej starała się działać demokratycznie i zgodnie z państwami demokratycznymi, a co za tym idzie również zgodnie z Wielkim Księstwem Królików.
Niestety nowa kadencja niesprawiedliwie podzieliła mandaty, co sprawiło, że władzę przejęła frakcja komunistyczna, która rozpoczęła rządy antydemokratyczne już od dnia wczorajszego, czyli od pierwszej sesji Międzynarodowej Organizacji Pokojowej. Już tego dnia ze strony antykróliczej komunistycznej dyktatury Warszawy pojawiły się jawnie antykrólicze wypowiedzi. Rząd Wielkiego Księstwa Królików informuje, jeżeli Międzynarodowa Organizacja Pokojowa będzie dalej instytucją komunistyczną, to nie będzie ona działać zgodnie z jej zaleceniami. W pasie bezpieczeństwa został ukończony kolejny pas okopów. Pas bezpieczeństwa na terenie dawnej bastyniarystycznej dyktatury Bydgoszczy jest w pełni militaryzowany według zaleceń i rozkazów wspaniałego marszałka Fryderyka. Robotnicy cywilni i wojskowi dzień i noc ciężko pracują, aby wybudować kolejne fortyfikacje wojskowe. W dniu dzisiejszym zakończyła się budowa kolejnej i to bardzo imponującej, aż dziesięciokilometrowy, bardzo długi okop, który jest przygotowany nawet na największy ostrzał artyleryjski oraz lotniczy. Jest wyposażony we wszystko, co potrzebne. Robotnicy tutejsi, jak i inspektorzy budowy w pełni słuchają się zaleceń Komitetu Centralnego Partii, a w szczególności genialnego marszałka Fryderyka. To właśnie edykty wydawane przez nasze kochane Słońce Narodu sprawiają, że budowa trwa tak szybko, a pas bezpieczeństwa wkrótce będzie całkowicie przygotowany i zmilitaryzowany. Dobry wieczór. W mieście stołecznym Kajzerogradzie zakończyła się budowa piaskowni. Piaskownia, tudzież zakład produkcyjny wydobywający piasek z brzegów rzeki Trylży rozpoczął w dniu dzisiejszym swoje działanie. W dniu dzisiejszym również został otwarty, jednakże ceremonia nie była wielka. Sam inwestor, który wybudował tę fabrykę, stwierdził: niepotrzebne są żadne wielkie ceremonie, tylko trzeba jak najszybciej pracować ku chwale Zjednoczonej Partii Królików i w duchu idei Fryderyka. Sama piaskownia składa się z trzech budynków, dwóch magazynów piasku, jednego magazynu sprzętu oraz jednego budynku, który jest murowany, a więc gmachu administracyjnego. Kajzerograd to miasto idealne do inwestycji przemysłowych, bowiem po pierwsze jest tutaj duża populacja robotnicza, często potrzebująca pracy, a po drugie w okolicach jest rzeka Trylża, gdzie jest i dużo gliny, i dużo piachu. Cegielnie w Kajzerogradzie już mamy, to też postanowiłem, że wybuduję piaskownię, bowiem piasek staje się coraz potrzebny, w szczególności, że potrzebujemy jako państwo coraz więcej szyb, a wiadomo, z czego są takowe produkowane. Na terenie Księstwa Kanicjensztackiego została ukończona nowa kapitalistyczna inwestycja. Żaden, nawet najgroźniejszy kryzys geopolityczny wywołany wyborami do Międzynarodowej Organizacji Pokojowej i tak nie powstrzymuje rozwoju kraju w duchu idei Fryderyka i prowadzonego przez komitety lokalne Zjednoczonej Partii Królików, bo to właśnie ten komitet lokalny Księstwa Kanicjensztackiego sprowadził kolejnego prywatnego inwestora na swój teren. Dokonał on wspaniałej inwestycji na przedmieściach stolicy Kanicjensztadu. Są to dwa imponujące bloki mieszkaniowe z wieloma przestronnymi mieszkaniami, które mają nawet cztery pomieszczenia.
Raport z wojny domowej na terenie Bydgoszczy. Trwa faza kulminacyjna wojny domowej na terenie byłej baseniarystycznej dyktatury Bydgoszczy. Frakcja komunistyczna, niesprawiedliwie wspierana przez antykróliczą komunistyczną dyktaturę Warszawy, zdobywa kolejne tereny frakcji chłopskiej, wchodząc już nawet na tereny na prawym brzegu rzeki Wisły, które wcześniej były zupełnie opanowane przez frakcję chłopską. Komuniści również atakują samo miasto Bydgoszcz, wygrywając z demokratami w dzielnicach Glinki, przyjmując ich połowę oraz Błonie i Szwerdowo. Informacje zagraniczne. Socjalistyczna dyktatura Królewca wysłała nawet swoje oddziały wojskowe do pomocy Królestwu Fok, zaznaczonemu na kolor czerwony. Trwa wojna na Gotlandii pomiędzy Fokami a owcami, a pomoc królewiecka przerwała impas ze strony Fok po tym, gdy one zaatakowały i przejęły zaledwie część wyspy. Fokom udało się odzyskać ich miasto Slite oraz zająć ostatnie większe owcze miasto, czyli Twingstadę. Natomiast owce się nie poddają i prowadzą kontrofensywy, zbliżając się do wcześniej zajętej swojej stolicy miasta Visby. W dniu dzisiejszym przemówił prezydent Federacji Zajęczej, który wsparł oficjalnie Republikę Owiec i zaprosił ją do wspólnych negocjacji, dzięki których Republika Owiec by mogła uzyskać pomoc militarną, podobnie jak Królestwo Fok uzyskało ją od socjalistycznej dyktatury królewieckiej. Królicze światowe informacje zakończone.
Dobry wieczór Państwu. Kamera jest dzisiaj po raz kolejny, tak jak zawsze, krzywo. Mi się obraz dzisiaj jeszcze bardziej odbija w okularach, plus jeszcze wyglądam jak czerwony garnek przez to ułożenie fryzury oraz przez fakt, że przez ostatnie mrozy jestem całkowicie czerwony, bo tak udało mi się wyjść na dwór, to jest dosyć spore osiągnięcie. Dzisiaj rozpoczynamy ten program, który jeszcze nie ma nazwy, od moich pewnych przemyśleń dotyczących właśnie mojej twórczości w internecie. Bowiem jak Państwo doszli do tego momentu, to dało już się zwrócić na to uwagę, że moja twórczość jest bardzo nudna, opiera się na kolejnych sukcesach szanownego wielkiego księcia Fryderyka i ukochanego przywódcy Rudolfa, ale no to w sumie dobrze, no bo oni są realnie wspaniali, nie ukrywajmy tego. Ale kiedy już przejdziemy do tego tutaj właśnie programu, jeszcze bez nazwy, który teraz właśnie Państwo oglądają, to zauważymy wszyscy razem, że ja bardzo nudno prowadzę ten program, że nie ma dynamicznych ruchu, ruchów kamery, nic się nie dzieje, dlatego ja muszę zaprowadzić nową formułę programu, to też teraz będę tak machał rękami i będę no te też co chwilę robił y a y, no bo tak robi każdy prawdziwy twórca internetowy ym, i tak dalej, chociaż ja i tak tak robię, nawet nie muszę się starać z tym formatem i tak będę wydawał dźwięki y a e, a tak szczerze to to są moje konkluzje i przemyślenia i faktycznie chciałem nie zrobić tego z żartu, tylko wcześniej, na wcześniejszych moich próbach, realnie wprowadzić ten system. Jednakże, jak się okazało, ja po prostu nie jestem w stanie, jestem zbyt nudny, zbyt flegmatyczny, zbyt powolny, żeby poruszać rękami, żeby odwracać głową. Po prostu jeszcze, jeszcze nie jestem na tym etapie do inwestowania, żeby wykonywać takie kaskaderskie ruchy.
W dniu dzisiejszym, przechodząc do kolejnego tematu, ukochany przywódca Rudolf odwiedził siedzibę telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota i ta, ta, ta wizyta, już nawet po polsku nie potrafię mówić, ale to tak jak zawsze, miała na celu coś więcej niż tylko kontrolę działalności telewizji. Szanowny przywódca Rudolf jest zawsze zadowolony z działalności telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Chodzi o reformę telewizyjną, która tyczy się nadawania programów w Wielkim Księstwie Królików, bowiem najdroższy przywódca Rudolf przygotowuje na przykład nowości programowe, które będą Państwo widzieli w następnych tygodniach, jak nie miesiącach, no bo tak działa każda prawdziwa telewizja, że każde nowości musi wprowadzić długie miesiące, chociaż nie do końca. Ostatnio akurat w Polsce, czy to nowe studia telewizyjne, czy to coś innego, to faktycznie remonty trwają długo, się czeka, ale wprowadzenie zmian nie jest etapowe, tylko jest z jednego dnia, na przykład zmiana oprawy graficznej danego programu. Przechodzimy już teraz do, jak to się mówi, clue, czy też sedna dzisiejszego programu bez nazwy, bowiem w dniu wczorajszym miały miejsce urodziny Kim Jong-ila. Gdyby żył, były to by jego osiemdziesiąte czwarte urodziny, no ale bardzo niestety umarł ze względu na to, że za dużo pił i palił. Jak ja zacząłem w swojej kamerce w tym momencie, jaką miałem minę, jak to mówiłem, to niestety, to ja się obawiam, że jak to pójdzie w świat, to nie będzie dobrze. Ale i tak to puszczę, bo po pierwsze nie chce mi się robić dubla. Tym bardziej, żeby pierwszy i pierwszy raz idzie y, także bez żadnych powtórek. Bez, oczywiście błędy robię, wiadomo, i takie, co sobie zdaję sprawę, je poprawiam i mówię co chwilę y, a, y, e, o, y, plus jeszcze, ale generalnie nieważne, nie rozdrobniajmy się, bo będą, będą nowe <laughs> błędy, y, ale generalnie nie jest tak źle w porównaniu z innymi y, programami, z, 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 no właśnie, tego programu bez nazwy, na przykład z soboty, gdzie robiłem bodaj chyba cztery razy próbowałem nagrywać i dopiero za czwartym razem mi się udało. Ale wracając do urodzin Kim Jong-ila. Wczoraj w telewizji kniaziowskiej już był z tej okazji program, jednakże moim zdaniem to niewystarczająco. Ja jeszcze raz dla widzów, którzy teraz, właśnie we wtorek, przybyli obejrzeć mm, ten program bez nazwy, który na pewno ma jakieś, jakichś widzów, no na pewno wierzę w to, pokazać jeszcze dwa jeszcze drugi raz tę grafikę A I. To są dwie grafiki A I. Pierwsza to jest oto ta cudowna. Widzimy tutaj gotującego się pudla, czyli ulubione mięso wielkiego wodza Korei Północnej, a obok szczęśliwego <laughs> Kim Jong-ila. Co ja właśnie robię ze swoim życiem? Czy ja naprawdę właśnie wygenerowałem grafikę A I tylko po to, żeby na kamerce, w pomieszczeniu ustawić się i mówić o tym, że północno-koreański wielki wódz, który nie żyje od ponad dziesięciu lat, właśnie sobie gotuje pudla. No po prostu to jest dobry kierunek sobie obrałem na moją twórczość i w ogóle na mój sposób i styl życia. Na drugiej <laughs> jednak grafice widzimy już odwrotną sytuację, bo podczas gdy pudel <laughs> się patrzy, to Kim Jong-il się gotuje.
Jak pokazałem to zdjęcie paru osobom, to stwierdziły, to stwierdziły one, jak on się tam zmieścił, przecież on był gruby. Ja jednak stwierdzę, że to jest magia idei Juche, czyli ideologii panującej w Korei Północnej i z takim właśnie ideologiczną, magicznym akcentem kończę dzisiejszy program.